Niewykluczone, że umknęła Wam pewna istotna data, przynajmniej jeśli chodzi o historię polskiej ufologii. Już dziś, a więc 10 maja 2022 roku, obchodzimy 44. rocznicę UFO w Emilcinie. Jest to incydent, który był znany na całą Polskę, a doszło do niego w małej wiosce w województwie lubelskim, która stała się areną jednej z najbardziej niesamowitych historii, jeśli chodzi o polską ufologię. Do tej pory nie ma tak naprawdę konsensusu, czy było to autentyczne zjawisko, czy też mistyfikacja, jak uważa chociażby pan Bartosz Rdułtowski. Pewnym jest jedynie to, że było to jedno z najdziwniejszych zjawisk UFO w całej historii naszego kraju. Głównym bohaterem tej opowieści był Jan Wolski, starszy rolnik, który jechał przez las w kierunku swojego domu. W pewnym momencie mężczyzna zauważył, że na jego trasie stoją dwie humanoidalne istoty, które w późniejszych wywiadach opisał jako Chińczyków. Gdy przejechał koło nich, stwory bezceremonialnie wskoczyły na jego furę, co ponoć było czymś normalnym na tej wsi. Obydwa stwory rozmawiały ze sobą w jakimś nieznanym dla rolnika języku, który ten prosty człowiek określił jako zwykłe trajkotanie. Po pewnym czasie dojechali na polanę w pobliskim zagajniku, gdzie znajdował się zawieszony bezszelestnie pojazd latający, który zdaniem Wolskiego przypominał dom z czterema filarami po bokach. Kreatury zaprosiły rolnika do środka oraz zaczęły przeprowadzać na nim jakieś badania. Przez cały ten czas rolnik wyraźnie rozumiał intencje stworów, przez co pojawiły się sugestie, że komunikowały się one z nim na poziomie telepatycznym. Wolski wspomniał też, że na pokładzie dziwnego pojazdu nie było prawie żadnych widocznych instrumentów, ale w kącie znajdowało się stado ledwo żywych wron. Za sprawą głównego badacza zajmującego się tą sprawą, a więc Zbigniewa Blani, kontakt Jana Wolskiego z przedstawicielami bliżej nieokreślonej rasy stał się w 1978 roku bardzo głośny. Zainteresowały się nią media, a telewizja publiczna przygotowała nawet reportaż, dzięki któremu dziś możemy posłuchać, co na temat tego dziwnego zdarzenia mieli do powiedzenia jego bezpośredni świadkowie. Poniżej widzicie animację, którą przygotował jeden z widzów kanału wraz ze słowami Jana Wolskiego z reportażu z 1978 roku.
Gdyśmy doszli do tego pojazdu, tam była taka windeczka nisko. Wjechałem tu windeczku, stanąłem naprzeciwko drzwi, skazano mi, abym wszedł do środka ręku.
Tak, a ta windeczka skąd się zaczynała?
Tylko to właśnie, tu mówił pan o tej.
Ta windeczka się zaczynała Nad drzwiami były szpagaty doczepione jakieś i
Tak.
Ale one były przyczepione do tego daszku.
U góry tutaj były
przy tym
Też i tak.
przyczepione?
daszku, tak.
Aha, i wisiała ta podstawa, na której pan stanął, to wisiała?
I wisiała do dołu. To ja wszedłem do środka, zauważyłem dwie osoby jeszcze w środku, które stały. Zielone twarze, jak zobaczyłem, i ręce, rękawice zielone, czyli rękawice, czy takie ciało, no to ja tego nie stwierdzam. I na palcach były takie wązienienkie pletewki, o takie wokoło. Ubrani byli w ciemne kombinezony czarne. Nie było buta widać, tylko kombinezon. Tu na sobie również, tylko tutaj troszeczkę wolniejsze, a na nogach to więcej obcisłe. I tutaj znów więcej obcisłe. No i jednak twarze zielone, o, w ten sposób, o, tak o, były te kombinezony. A tutaj twarze czy malowane, czy jakieś maski, to ja tego nie zauważyłem. I kazał mi się rozebrać. Pasek, proszę Państwa, jak zdjąłem o ten, który mam, to ich to bardzo zainteresował ten pasek. O, to ja wam pokażę. Wzięli do ręki, przyglądali się tak wszyscy czterech. Przyszli blisko, włożyli tutaj, zapinali, patrzyli na niego. Ale co oni się tam podziwiali, to nie wiem. I tak się coś uśmiechali, takim uśmiechem, nie tak jak my się śmiejemy oczami tam, tylko tak się coś wykrzywiali. <laughs> Ale czy oni tak się wykrzywiali specjalnie, czy tam no, to tego nie mogę stwierdzić. I coś przede mną z tych dwóch, co tam byli w tym pojeździe, mieli dwa talerzyczki takie tu składane i przede mną o jakieś 2 metrów przede mną coś złożył te talerzyczki. Te talerzyczki żegnyły lekko tak. Ale to nie tak jak to jakiś dźwięk blachy albo czegoś, tylko leciutko, tak jakbyśmy złożyli jakąś plastykę, jakieś coś, no troszkę tam odgłos będzie, ale to nie taki głośny. I kazano mi się ubierać. W tym czasie, proszę Państwa, mieli kawałek kształtu lodu, tylko że to nie był lód. To jakiś pokarm był, ale jaki, to nie wiem. Tylko kształt lodu, taki kawałeczek jakieś tam 30 centymetrów. I to się łamało tak jak twardsze ciasto. Kruszyło się tak. Łamywali se po troszku i oni to jedli. Nie po dużym kawałeczku, po troszeczku. Jeden z tamtych dwóch nawet skazał na to, co on trzymał w tym ręku i co jedli, to skazał, czy ja będę jadł ręku.
Wskazał na to, co trzymał i skazał na mnie, czy ja to będę jadł. I ja jednak głową kiwnąłem, że nie. Więc mnie nie namawiano na to. Zauważyłem, leżało tych naszych ptaków, gawronów, czyli kruków. No u nas na wsi to mówi jedni gawrony, drudzy kruki. Leżało około 10 sztuk, tak no przypuszczalnie. I tak poruszały skrzydłami, poruszały głowami, nogami, ale byli niewładni. Jak się ubrałem, to mi skazano wyjść. Skazał rynku, żeby se pójść. To ja już miałem nogę postawić na ten pojazdek, <laughs> na tę windeczkę. Ale się odwróciłem do nich, już miałem czapkę na głowie, odwróciłem się do nich i powiedziałem do widzenia. Troszkę się tak ukłoniłem. Wszyscy patrzyli na mnie, wszystka czterech. I również oni się ukłonili. Stanąłem na ten pojazd i zjechałem na dół. I poszłem do konia. To koń troszkę odciągnął, tam na boku stał. No siadłem na ten wóz i jadąc, to ten koń, czyli ta klacz po samych tych drzewach, bo tu była na tej drożynce, a później się bała tego pojazdu, to był jednak, jak milicja przyjechała, to widziała ten koń po samych tych olszynkach, bo się bał tego pojazdu. Żeby nie te olszyny, to był jeszcze może dalej poleciał, tylko że tam nie miał gdzie wpaść. I nazad skręciłem poza pojazdem na drożynkę tę samą. To się obejrzałem tam z 15 kroków, gdy odjechałem, to jeszcze widziałem, stał ten pojazd. A później, no to już nie widziałem, bo to już skręca się na prawo, poza te olszynki, a śpieszyłem się do domu, bo chciałem pokazać swoim chłopakom.
W całej tej opowieści są oczywiście pewne problemy, o czym wiedzą zapewne widzowie, którzy oglądali nasz wywiad z Bartoszem Rdułtowskim, który prowadził własne śledztwo w kwestii Emilcina. Nie mam w planach streszczać wywiadu ani też książki pana Bartosza, natomiast nie wypada nie wspomnieć, że uzyskane przez niego dokumenty rzeczywiście poddają w wątpliwość wiarygodność jednej z najważniejszych osób w całej historii Emilcina, a więc Zbigniewa Blani, a poniekąd nawet prawdomówność Jana Wolskiego. Chodzi tu chociażby o pomysł Zbigniewa Blani, aby zastawić pułapki w oficjalnym przekazie medialnym na temat Emilcina. Ufolog kazał mówić Wolskiemu, że obcy mieli pomiędzy palcami jakieś płetwy i duży czerwony krąg na piersi, co miało domyślnie odsiać wszelkich oszustów podających się za prawdziwych świadków UFO. W żadnym razie nie jest to jednak spójne z obrazem Wolskiego jako prawdomównego do szpiku kości człowieka, który nie chciałby kłamać pod żadnym pozorem, a tak przecież przedstawiał go Blania. Fakt, że sprawa UFO z Emilcina nie jest tak nieskazitelna, jak chcieliby tego polscy ufolodzy, Nie zmienia faktu, że jest to bardzo ważny incydent na arenie polskiej ufologii. Incydent ten wzmógł zainteresowanie zagadnieniami związanymi z UFO w naszym kraju, kładąc podwaliny m.in. pod portal oraz kanał InneMedium. Jest tak z bardzo prostej przyczyny. Emilcin to po prostu jedna wielka enigma. A nawet upływ czasu nie daje nam jasnej odpowiedzi na to, czy było to prawdziwe zdarzenie, czy może czysta mistyfikacja.